Szanowni Państwo, przed nami święta Bożego Narodzenia, jedne z najpiękniejszych polskich świąt. Wkrótce zasiądziemy przy wigilijnym stole, dzieląc się opłatkiem i składając sobie życzenia, zostawiając zgodnie ze staropolskim zwyczajem jedno wolne miejsce. Pamiętajmy o tych osobach, które być może są samotne, łącząc się z nimi modlitwą i naszymi myślami. Przeżyjmy te święta Bożego Narodzenia w miłej, rodzinnej, ciepłej atmosferze. Przed nami nowy rok, rok, który jest wielką niewiadomą. Życzę Państwu przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, miłości i wzajemnego szacunku. Niech w tym nadchodzącym roku spełnią się Państwa wszelkie marzenia i nadzieje.